Kocham, I love that fucking shit. Chuj tam w psy, no nie? Żadna praca nie hańbi, tak? Tam Kung Fu Pandę nagrywali generalnie.
It's The Late Show with Stephen Colbert. Tonight, Naysayers. Plus, Stephen welcomes Steve Martin.
Siema, słodziaki.
君の虜になってしまえばきっと。
Witam w następnym odcinku z oglądania memów. Od ostatniego odcinka stały się niesamowite rzeczy, mianowicie pierwszy post na Instagramie dobił do 1000 lajków. To wcale nie tak, że przez jakiś czas uznawałem, że nie będę postował na Instagramie, bo tam nie ma zasięgów, tam w ogóle się nie opłaca wrzucać. Nie, nie robiłem tak. I oprócz tego dobiliśmy tutaj na YouTubie 100 subskrypcji. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Jestem niezmiernie dumny, że udało nam się to dobić i co? Kontynuujemy podróż dalej. Zapraszam do odcinka. Wczoraj spędziłem 2 godziny, gapiąc się na zaćmienie. Yo, stary, ale ci się udało uchwycić, przepiękne jest. Zazdroszczę widoku. A potem zdałem sobie sprawę, że to antena mojego sąsiada.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get
No, przynajmniej zaćmienie masz fajne. Pierdolę, zostanę stripteaserką. Rel. Jakby utożsamiam się, żadna praca nie hańbi, tak? A jakoś trzeba na nowy sprzęt do nagrywania na przykład znaleźć siano, nie? Wiecie, jak jest. Życie jest przewrotne. Życie mnie. Chyba wiem, czyj to pomysł. Darth Vader? Mi bardziej wygląda jak Wednesday. By the way, a propos Wednesday. Szczerze, tak zastanawialiście się kiedyś, jak fajnie by było mieć tą rękę od Wednesday
Oh shit. Here we go again.
w okresie dojrzewania?
No! God, please, no! No! No!
Chuj tam w psy, no nie? Jakby ta ręka to jest najlepszy przyjaciel człowieka. Świat jest kotem, który bawi się Austrią. A, to tam, gdzie są te Alpy, te góry takie ze śniegiem, nie? I tam kangury po tych górach skakają. I wydaje mi się, że jest tam też... Pandy się tam turlają, tam Kung Fu Pandę nagrywali generalnie chyba, z tego co pamiętam. Mogę się mylić, nie cytujcie mnie, jakby kim ja jestem, żeby mówić wam prawdę, objawioną prawdę, nie? Ale wydaje mi się, że tak było. Misjonarze Mormona, gdy otwierasz im drzwi ubrane tylko w zaciski na sutkach i lateksowe stringi. No, tak, co do zasady szczerze, zdarzyło mi się więcej niż raz. Dobra, zdarzyło mi się więcej niż 10 razy. Ale kim oni są, żeby nas oceniać? Powiedzcie mi. Oni są dla nas nikim. Oni się dla nas nie liczą. A jeżeli chcą ze mną rozmawiać, niech rozmawiają ze mną w moim naturalnym środowisku.
Wszystkie drogi prowadzą do Choroszczy. To jest niesamowite, że Polska ma własny Rzym XXI wieku. Nawet Rzym nie ma własnego Rzymu XXI wieku, nie? Mamy czym się szczycić na arenie międzynarodowej. Napotkałem ciało mojej byłej w kostnicy, w której pracuję. To było dziwne. Nadal się do ciebie nie odzywa? No atmosfera musiała być zimna. Normalnie jakby się chowała przed tobą w lodówce. Sorry stary, ale myślę, że tego uczucia już nie ożywisz. Właśnie z pełnym impetem zrzuciłem butelkę Pepsi z krzesła. Czemu Pepsi była na krześle? Nie wiem. To nie jest reklama. Byłaby całkiem niezła. Wiecie, Pepsi jakby co? Jak wrócę do domu, to mi obciągnij. Nie mógłbyś być bardziej romantyczny? Jak wrócę do domu, to mi obciągnij przy świecach. Koleś się stara, nie ma co ukrywać, nie? Ja bym na to poszedł. Myślę, że wielu kolegów by się ze mną zgodziło. To jest więcej niż moi koledzy zazwyczaj się starają, więc takie życie, nie? Karta stałego konfidenta. <laughs> Imię i nazwisko Robert Lewandowski. Numer legitymacji 1, stopień, naczelny podsłuchowy, Ochotnicze Stowarzyszenie Konfidentów. Pseudonim operacyjny Gumowe Ucho. Miejsce działania Osiedla Dobrych Chłopaków. Cel: sprawienie, żeby dobre chłopaki patrzyły na świat zza krat. To się nie godzi. Robert Lewandowski, panie Lewandowski. Kochanie, muszę ci coś wyznać. Jestem dziwką. Slurp. Wisisz mi od chuja hajsu. Kto tak nie miał chociaż raz w życiu, bądźmy szczerzy. Tak samo jak życie to kurwa i się z nami dyma. Ale to my jesteśmy dymani. Ona nawet nie wie, ile będzie musiała zapłacić później, nie? Więc jakby... Życie. Ej, kontakt mi się urwał. Z kim? Ze ścianą. Nie, stary, ja bym się jakoś bardzo nie przejmował, nie? Kilka kropelek, kropelki, albo jakieś ten, kropelki, albo jakiegoś innego kleju kropelki. I będzie git, nie? Jakby nie ma czym się stresować, wszystko powinno być git, no. Się przyklei. Najważniejsze, że kontakt działa. To, że się urwał, to tam chuj w to. Kropelki. Patrzymy na lekarstwa. Nie gówno, ja też! Pędźmy! Kocham policjantów, którzy wspierają lokalną społeczność, pomagają. Ja lubię dobrych policjantów, okej? Nie lubię złych policjantów. A jak jest dobry policjant, to jest dobry policjant, wiadomo o co chodzi, nie? Nie można być skrajnym. Wiesz, po co są Niemcy na świecie? Nie, żeby robili Polakom Mercedesy. Patrząc na nasze ulice, to mi się wydaje, że te Mercedesy dla nas to nie robili tak 30 lat temu. Ale mogę się mylić, nie? Czasami lubię się zamykać w szafie i udawać, że windą jadę. Jak byłem dzieckiem, to lubiłem, jak mnie kuzyni wkładali do wielkiej opony z traktora, no nie, i mnie zrzucali, bawiliśmy się w pralkę, nie? Jeszcze trochę tam wody zawsze było, możliwe też, że trochę szczynów psa. Jak pralka normalnie, trochę detergentu, wiecie o co chodzi, trochę wody. Czasami się zdarzało, że później zaczęła mi piana z ust lecieć, to też piana jak w pralce, nie? To Wczutka jest najważniejsza, nie? Kiedy siedzisz po środku i musisz wszystkim podawać przyprawy. Jezus, nienawidzę tego. Tak samo jak akurat w miejscu, w którym siedzisz, tym specyficznym, pod twoim akurat nosem, muszą dać tą sałatkę, której zapach odrzuca cię całkowicie, nie? Akurat w to jedno konkretne miejsce spośród wszystkich rzeczy, których zapachy lubisz albo są dla ciebie neutralne, to oni dają ci akurat to, od którego masz odruch wymiotny, nie? Jakby kocham, I love that fucking shit. Wow! Czy akurat w to miejsce. Co roku siedzę w innym miejscu. Zaczynam mieć wrażenie, że po prostu, nie wiem, rodzina może chce mi powiedzieć, żebym nie przychodził? Nie, tak by nigdy nie było. Kto by nie chciał ze mną zjeść kolacji wigilijnej, proszę was. Potrzebuję okularów. Do czego? Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. I tym jakże wesołym, memiarskim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszam do poprzedniego odcinka, zapraszam do następnego odcinka, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, do zostawienia komentarza, do... O! Zbliżamy się do 100 subskrypcji. Napiszcie, jaki specjal byście chcieli zobaczyć na 100... Jaki specjal chcielibyście zobaczyć na 100 sub... Jaki specjal chcielibyście zobaczyć na 100 subskrypcji. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Miłego dzionka. Cześć!